Zostawcie łapkę w górę i suba, jak nie macie. Oj, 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 to prawda. Oj, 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 oj. No dobra. Kliknę. Jezusku, nie wierzę w ciebie, kurwa, ale jak istniejesz, to mnie uratuj. Dobra, jedziemy. Tak szczerze, oni już mnie zdążyli wkurwić tym, że się pojawili na tym.
Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu
Wy się od miesiąca znacie. Moi ludzie, chuj, Leksia miało nie być jeszcze <laughs> miesiąc temu, pojawił się moi ludzie ze mną cały rok. <laughs>
ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Nowy rok, dziś wypełniamy całą salę. Nowy rok, lecimy znowu wszyscy w balet. Nowy rok, leci shot, teraz ręce w górę. Nowy rok, wszyscy szok, mamy miniaturę. Ależ ten znowu ziomek nawalony. Ona kręci dupą, a ja patrzę na balony. Kręci mi się w głowie, a tu znowu dream leci. Nie wiem już, gdzie jestem, to Warszawa czy Szczecin. Wbijam się na dance floor, mała tańczy dance hall, dawaj szybki dance hall.
Yeah, wow.
Już poczuła to flow, razem zrobimy show, come on baby get low.
Yeah, wow. Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze
Czemu nie dali mi śpiewać? Przecież to jest, szczerze, to jest takie żenujące. Nie wiem, oni TikToka nagrywają czy coś. Leksiu śpiewa praktycznie, no nie wiem, może się za chwilę wydarzy coś innego, że oni też trochę pośpiewają, ale śpiewa Leksiu te piosenki, a oni do tego ruszają ustami. To jest takie smutne.
mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Z moimi ziomami na jachcie, z moimi ziomami na starcie. Melanż kręci się do rana, spadaj młoda, bo masz parcie. Z moimi ziomami pod palmą, z moimi ziomami na iPhone. Piszemy przez całą noc, że skarbie masz figurę fajną. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos. Mówię stop, oni chodź, znowu leci shot. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos. Skaczę w bok, baby chodź, znowu tracę wzrok.
PP, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. PP, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
100 tysięcy łapek w górę i kolejny teledysk na Marsie. Okej. No tak o, nie? Tak szczerze, tylko ta nuta była dobra.